Nad nami BSP wroga.
Jestem poza kontrolą.
Wróg wysłał zaawansowany BSP. Jesteśmy jak na widelcu.
Wiem, joint.
Są tu.
Sojuszniczy zrzut uzbrojenia w drodze.
Ja pierdolę.
Wszyscy nasi polegli.
Biegłem na typa, nie?
Doprowadź misję do końca.
Kurwa, co oni ma? To jest ten sam typ.
Zbliża się chmura gazu. Przedostać się do nowej
1001 poziom. Znowu. I te fioletowe bronie, kurwa.
Nara.
Jebać ją, kurwa. Kurwa mać, nie zdążyłem się schować.
W ruchu! Wrogowie! Wrogowie!
Jeszcze mnie ten przejedzie, nie? Jeszcze ktoś.
To są ci, kurwa.
Kurwa.
1001 i chuj.
Aha. Maleńcy sami.
Nad nami BSP wroga.
O kurwa.
Zbliża się chmura gazu. Namierzyliśmy nową bezpieczną strefę.
Kurwa.
No, tak.
Opalony jeżol.
Oh yeah.